Hej, siemanko, to znowu ja, Konrad, i dzisiaj pójdziemy sobie do jaskini. Coś takiego tu. Tu jakaś tu tabliczka jest. Jaskinia strachu. Kolejna. Zaczynamy grę. O nie, szkielet! Słyszycie te dźwięki? Tu jest szpital szkieletów. Nie muszę tu uciekać. Ucieczka. Szpital szkieleta. O nie, o, to jest właśnie szpital szkieleta. A, muszę je pokonać. Jeszcze ich pokonam. Okej. Idziemy dalej. Musimy znaleźć tą jaskinię. Jaskinia strachu. Muszę pokonać. A! Muszę pokonać. Muszę iść do tej, do tego i, i powalczymy. Powalczymy z szkieletem. Okej, jestem już w wiosce. Gdzie było to? Gdzie to było? Nie muszę gdzieś znaleźć. Nie, to też nie. Muszę znaleźć te wejście. Muszę to znaleźć.
Mm, dalej idziemy, idziemy, dalej idziemy. Gdzie ta? Jeszcze pokój. Jeszcze. O, a tu była. Halo, jest tu, jest tu kto? Halo. Jest kość. I to. A gdzie są szkielety? Jeszcze nie koniec zabawy, szkielety. Pójdę do nich. O tablecie wyłączę za trzydzieści sekund. To papa, muszę kończyć. Muszę to walczyć. To papa.